Witam Pana na portalu Bolec.Info. Dzisiaj do szkoły przyjechali przedstawiciele radia i telewizji. Kto przyjechał i czego będzie uczył Pana podopieczny?
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Cieszę się ogromnie, że udało nam się zaprosić przedstawicieli Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej z Torunia, profesjonaliści, którzy wprowadzą w świat mediów naszą młodzież. Generalnie będą nasi uczniowie mieli możliwość uczestniczenia w wykładach, jak również bezpośrednio w pracy warsztatowej. I to zarówno dotyczącej radia, prasy, jak i telewizji. Wydaje mi się, że nie ma lepszej okazji jak uczenie się poprzez praktykę, poprzez własne doświadczenie, poznanie mediów od kuchni, tej strony najistotniejszej, warsztatowej, której praktycznie nigdzie nie ma okazji się z tym spotkać, a dzięki temu będziemy mogli, mieli możliwość przygotować młodzieży do życia, do obserwacji, do krytycznego spojrzenia, analizy, wyciągania wniosków. Nie będą już tak podatni na pewne manipulacje, gdyż będą osobami świadomymi.
Widziałem początek tych warsztatów, jest rewelacyjny. Doskonały sprzęt, wykładowcy na bardzo wysokim poziomie i bardzo zainteresowani uczniowie. Myślę, że tak będzie do końca. Jak Pan myśli?
Odniosłem również takie wrażenie, cieszę się ogromnie, bo jeszcze raz są to profesjonaliści i mają jakby doświadczenie w przekazie, w kontakcie z młodzieżą, przede wszystkim właśnie wciągają bezpośrednio do tych wszystkich działań i sami poprzez własne doświadczenie będą zdobywali wiedzę. Mnie to ogromnie cieszy, bo chyba nie ma lepszej nauki, jak nauki poprzez zabawę.
Warsztaty będą trwały praktycznie cały dzień.
Tak, trzy godziny teraz będą się odbywały w sali gimnastycznej, a później podzieleni zostaną uczniowie na grupy i w sposób rotacyjny będą uczestniczyli we wszystkich warsztatach, właśnie tej telewizyjnej, medialnej, jak również dotyczącej prasy i radia.
Efekty przyjdą później, ale z miłą chęcią powitamy nowych dziennikarzy w Bolesławcu.
<laughs> Oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.